Hello everyone. Witam was w kolejnym... O, o kurwa, moja kamera, ja pierdolę. Kolejnym odcinku z gry, której nie, której nie myślałem, że nagram. Dlaczego to jest tak w chuj cicho? Gdzie jest muzyka? No, od razu lepiej. Więc dzisiaj naszą misją, ludzie, jest e, pójście do... Gdzie miałem misję właściwie? Okej, już wiem, gdzie mieliśmy iść. Mieliśmy iść do... Squid Station. Dobra, do Queen Station, let's go. Miałem nagrać co innego, jak zwykle. Tylko O B S nagle gubi mi klatki. F P S-y spadają w grze. Kurwa, nie, serio nie mam double jumpa. Klatki mi spadają w grze. Jest tak chujowo, że aż się popłakać można. Dosłownie. Boże, serio? Am I just... To jest właśnie problem nagrywania. Jak nagrywasz, nie wiem, z kilka gier, robisz różne... s- Kurwa, skocz tam. Robisz różne save'y i... Robisz różne save'y i tak dalej, to później ci się jebie, gdzie co robiłeś i ty na przykład tak jak teraz, kurwa, myślałem, że jesteśmy gdzieś dalej. A jesteśmy w...
A few moments later.
Chcę, żeby w to grać. Umieraj. To jest właśnie ten rodzaj gry, gdzie jest tak pojebane, że aż przyjemne. Okej, tak na przyszłość, jakbym zjebał gdzieś, ale nie zjebałem. Jestem niepokonalny! Cioty! City Crest. Yes. I'm unbeatable, bitches!
I'm un fucking unbeatable. Wiem, żeby zaraz będę płakał na jakimś bossie. To jest... Ole, Józek! Józek, nie skacz na mnie! Kurwa, to byli naj... Gdzie jest mój skill? Gdzie jest mój kurwa skill? Czy mi Hollow Knight nawet klatkuje? Nie, dosyć co kamera jest zjebana, to... No... To jest... Obraza mojego mienia aktualnie. Ta kamera nie powinna tak wyglądać. Wszyscy to wiemy. Ta kamera powinna wyglądać inaczej. Nie w taki sposób, jaki wygląda w tej chwili. Bo taki jak w sposób wygląda w tej chwili, to jest w ogóle, nie wiem. O! O! O, o, Jezusie! Cię przestraszyłem. Sio. A, dobra, nie czytam loru, bo znam loru. Ja <laughs> przychodziłem Hollow Knight. To jest właśnie też jedna z tych rzeczy, że czasami się nie można powstrzymać, żeby przejść jakąś grę, tak nie grając w nią. W sensie robią się dodatkowe save'y i tak dalej i ogólnie to jest w pewnym znaczeniu dobre, ale też w pewnym znaczeniu złe. I mean, gram w grę, w którą już przeszedłem i to nie raz, tylko dwa w sumie. I to jest takie głupie? Od tej strony jak patrzysz, kurwa. Give me Geos! Fucker! Okej, pójdziemy sobie zupgrade'ować Sworda. Naila naszego. Bo ten to jest porażka jakaś, ewidentna. Chwileczkę, jakich ja achievek nie zrobiłem jeszcze? Hollow Knightie. Jakich ja achievek nie zrobiłem? Okej, już wiem jakich. Już wiem jakich i na tym save'ie je zrobimy. Nie zabijamy Nail... Nie zabijamy Kowala, ani też nie... nie za ten. Dobra, zobaczycie zresztą. Bo tu, drodzy państwo, siedzi sobie Kowal. Kowal Jacuś. Kowalu Jacku.
Hmm, Tendasu, ah, Ranjo Stenja.
Pierdolisz, upgrade'uj mi sworda.
Junsha.
Nie płacę ci za pieprzenie głupot. Ciulu.
Garadel Akari.
There we go. There we go. There we go, there we go. There. A to już nie będzie tak fajne. Wypierdalaj. O tych skurczysynu! Dobra, zostajmy przy motywacji, że jestem niepokonany. Niepokonany jestem! I am unbeatable, bitch. Musiałem się zastanowić. Pierwsze, najpierw pozwiedzamy to... Kurwa, ty upośledzeńcu głupi! Najpierw pozwiedzamy to miejsce. Zbieramy wszystko, co się... A, miałem zbierać na dół. Miałem zbierać wszystko, co się da. Tak, będziemy przechodzili tą grę na sto procent. Spokój tam. Na pewno będziemy przechodzili tą grę na sto procent. Mogę wam to obiecać. Że to jest tak pewne, że aż bardziej pewnego czegoś się nie da. Ach. Nie chciał współpracować. <laughs> Latające skurwiele. No nie! Kurwa! To nie jest śmieszne ani trochę, to jest wkurzające. A, to znowu ty tylko. Dobra, co tu mamy? Grubas! Okej, jednak chyba mam... Chciałem powiedzieć, chyba jednak mam skilla, próbując wejść na ścianę, do, po której nie umiałem wejść. No super masz skilla, wow, każdy by chciał mieć takiego skilla jak ty. No masz bardzo super skilla w grę, którą przeszedłeś już dwa razy. Wow, ale masz zajebistego skilla. O ja cię krę... O ja nie mogę, ale masz skilla. Ja matko kręcę, co co, ho, ale skill, Boże. Zabierzcie mnie stąd.
<laughs> Zabijesz mnie stąd. Where is my skill? Cornifer. To tam się przejdziemy. Cornifer zawsze na propsie. Czy ja idę do Soul Sanctum? Proszę nie. Tu jest branch. Tu jest gdzieś... Tak, ja idę do... Aaaa. Ty głupku. Nie! O! To wszystko było celowe! Panic Gaming! Meanwhile skill. Ale mam skilla! Ja pierdolę.
Mekem no kuchin.
A taka tania mapa? Oczywiście, że biorę. Jak się rozkłada, skubany. Eee! To wcale nie jest aż tak zły. Złe miejsce. Nie, tu mnie się nie chce iść. Przyjdziemy tam, jak będziemy mieli jakieś konkretne ability, które sprawi tą podróż szybciejszą. Idziemy tutaj! Bo co złego może się stać? Właśnie to może się stać! Puszczaj mnie, ty upośledzony, chory gównie! Proszę mnie wpuścić. Ja jestem pan i władca. What the fuck? Halo? Gdzie ja wlazłem? Nie pamiętam tego miejsca. Znaczy to miejsce pamiętam, ale tamtych drzwi konkretnych nie pamiętam.
A, a, e, e, me, me, me. Chyba cię pojebało? A. To nie jest najgorsze gówno, z jakim musiałem walczyć. To jeszcze nie jest najgorsze. Facet! Umrzyj. Czemu gram w Hollow Knighta, a nie gram w horrory? Dlatego, że horrory robią mi taki bitrating, jakby to nazwać. To jest ciężko określić, dlaczego nie gram w horrory. Powiedzmy sobie szczerze. Horror... O! Powiedzmy sobie szczerze, horrory lagują mi O B S. I póki nie rozwiążę tego problemu, nie będę grał w żadną taką wystarcz-, dużo, bardzo wystarczającą grę, dlatego że sama k-, nie, to, to, to akurat mam ujebaną kamerę, więc dlatego to tak wygląda. A nie chce mi się... No ty pało zakuta głupia! Zabije mnie jeszcze. Nienawidzę ich. Nienawidzę ich. O, nawet Hollow Knight mi się zacina. Niby tak mało wymagający, a jak widzę na O B S-ie, to się zacina w cholerę. No chodź tu. Chodź, pokaż jaja! Walcz jak mężczyzna! Kurwa, wyjdź ze mnie! Ała! Już? Skończyło się? Spokój. Zajebiście. Po prostu kurwa zajebiście. A. <laughs> Co to był za odgłos? The fuck? Nie wiedziałem, że Minecraft potrafi takie odgłosy wydawać.
No ty, ty pało, ty pipowska! Ja się daszuję, a chłop się robi. Co za men. Dobra, coś napierdolę. Taki... O, ich jest dwóch! Trzech! Kurwa, nie, dwóch jednak. Się spawnowali tak, jakby było ich trzech zaraz. O, umierać. Umierać, ale mi chrupło coś w słuchawce. Umierać. Wszyscy. Wracać do martwych. Tam, gdzie wasze miejsce, dupy. Tu co było? <laughs> Nieśmieszne. Wcale nie śmieszne. Ciule. O, tu jest sticker. O Jezu! Jezu! Am I a warrior? Co to? Spell Twister! Dobra, zrobiłem z chłopami porządek. Okej, nie podoba mi się, że tyle duszy tu leży. O, jest boss fight. O, już widzę, jak leci. No chodź, koteczku. Eee, zaraz! Chwila, moment! Za... Kue... Daj mi... Ty spokój sobie daj. I'm not ready for this fight now. Kurwo pierdolona. Leżę. Cii. O ty trollu! Ale rozgromiłem ciebie tyle razy. Powinien sobie, sobie sobie radę, ty mendo podła, kapuściana, gówniana. Chodź tu, zasrany Drakulo. Pierdol się. Leżeć, szmato. On był easy. <laughs> Bam! Bam! O Boże! Ja to widzę na O B S-ie! What the fuck? O! U! A! E! A! E! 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 Ciota. O! Bow before the master! O B S-ie! O B S-ie! Ach. Ech. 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 No, głównie. Głównie. Battle Royale, skurczysyny! On steel. Kurwa. Tam jest grab! Tam jest grab! Tam jest grabik. Huh! Jego truchło się przyniosło. Zajebiście.
Mhm. Mhm. Mhm, tak jest was, przyjaciele, tak? Spierdalam stąd. Do widzenia. Mam to, co chciałem? Mam to, po co przybyłem? Pora się zawijać. Komu w drogę, temu w czas! <laughs> Jestem nieśmieszny dzisiaj. Fuck me! Jestem diabelnie nieśmieszny. A to ten nie przejdę, okej. Jestem tak nieśmieszny, jak Boga kocham. Okej, tu jest wszystko załatwione. To jest Racing Deck. Kurwa. Kurwa. Po co ja to... O Boże, drogi święty! Po, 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 po. Help. To była panika. Na nowym poziomie. Ty się dobrze czujesz? Tu jesteś.
Morrison Kian. Velmi Artrit. Morrison Kian. Velmi Artrit.
Dobra, sprzedajemy śmieci.
Chael Liasoke. Helma Delker.
I do widzenia. Nie wiedziałem, że mam aż takiego downa. Hello! Hello! <laughs> Hornet.
Gali Nagosa.
Again we meet, little ghost! This kingdom, okej, jak chcecie sobie pos, po, po, poczytać, to sobie spauzujcie.
Hana Sagamos.
Ja zbezczeszczę czyjś grób. Memorial. Okej.
A wy suki jebane. To co, skaczemy? Skaczemy, skaczemy, skaczemy! Ale to kontynuację zobaczycie w następnym odcinku. <laughs> Baba!